Just seen. <laughs> World-renowned violinist and composer André joining us now. I mean, that's just a bombardment of the senses, André.
It's amazing.
It was marvellous.
Yeah, that's what I like too.
André Rieu, który zbił fortunę grając walce, właśnie odwołał wszystko po przerażającym załamaniu. W wieku siedemdziesiąt cztery lat jego ciało w końcu powiedziało dość w Mexico City. Fani zostali odesłani do domów. Koncerty odwołane. A teraz jego syn przejął kontrolę nad jego ogromnym imperium. Szokująca prawda. Człowiek, który daje sto koncertów rocznie i jest właścicielem osiemdziesiąt nieruchomości, mógł zostać zmuszony do przejścia na emeryturę. Chociaż przysięgał, że będzie grał do sto czterdzieści roku życia. Jego ostatni koncert w Maastricht może być jego pożegnaniem na zawsze. André Rieu urodził się w Maastricht w Holandii w tysiąc dziewięćset czterdziestym i tysiąc dziewięćset roku, w rodzinie, w której muzyka była wszystkim, ale miłość trudno było znaleźć. Jego ojciec był dyrygentem Maastricht Symphony Orchestra, poważnym człowiekiem, który wierzył w dyscyplinę, nie w uczucia. André był trzecim z sześciorga dzieci, a gdy dorastał, jego dom bardziej przypominał obóz wojskowy niż miejsce dla dzieci. Uściski i ciepło były rzadkie. Jego surowi rzymskokatoliccy rodzice wierzyli w zasady i ciszę, nie pozwalali na odwiedziny przyjaciół. Nie śmiali się za dużo. André powiedział kiedyś, moi rodzice nie kochali mnie za bardzo. To nie było założenie. To było coś, w co głęboko wierzyłem i co go naznaczyło. Od najmłodszych lat naturalna energia André zderzała się z zimnym stylem jego rodziców. Jego matka była tak zafascynowana nutami i praktyką muzyczną, że kiedy nauczyciele nazywali André artystą, czuła się urażona. Ta mentalność sprawiała, że André czuł się niewidzialny. Z wyjątkiem sytuacji, gdy grał perfekcyjnie. Spędził lata na terapii, próbując zrozumieć, dlaczego jego dzieciństwo było tak puste. Ale być może ta pustka stała się paliwem. Paliwem, które pewnego dnia pomoże mu zmienić sposób, w jaki świat doświadcza muzyki klasycznej. W wieku pięć lat wydarzyło się coś nieoczekiwanego. André zakochał się nie w skrzypcach, ale w swojej nauczycielce gry na skrzypcach. Miała osiemnaście lat. Była blondynką i piękną. Ledwo mogła się skupić na lekcjach, bo bardzo ją rozpraszała. Ale ta miłość dała jej powód, żeby codziennie brać instrument. Nie obchodziły jej skale ani technika. Chciała po prostu naśladować sposób, w jaki grała. Obserwowała jego ręce, ruki, dźwięki po tygodniach. Podczas gdy inne dzieci wciąż zmagały się z podstawowymi nutami, André opanował już vibrato. To emocjonalne drżenie w dźwięku, które sprawia, że muzyka ożywa. To właśnie zostało z nim. Nie perfekcja, ale emocje. Gdy dorastał, napięcie z ojcem się pogłębiało. André nie chciał grać sztywnej i poważnej muzyki klasycznej.
Chciał, żeby było wesoło, zabawnie, żywo, ale dla jego ojca ten pomysł był obrazą. Kiedy André powiedział mu, że chce grać walce, jego ojciec odpowiedział nagle: nie uczyłem cię grać walców. To było zimne odrzucenie. A zrobiło się jeszcze zimniej. Gdy André zabrał swoją przyszłą żonę Marjorie do domu, zamiast ją powitać, jego matka kazała mu odejść i nakazała André wrócić do swojego czystego pokoju, jakby był dzieckiem. To był punkt krytyczny. Wyjechał z Marjorie i nigdy nie oglądał się za siebie. Od tego dnia jego rodzice nie byli obecni na żadnym z jego koncertów, nawet gdy wypełniał stadiony na całym świecie. Kiedy jego ojciec zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, zrobił to, nie widząc, kim stał się André. Ale po tym odrzuceniu André zaczął tworzyć plan. Podczas pracy w orkiestrze ojca zaczął zauważać coś dziwnego. Większość muzyków nie wydawała się przejmować muzyką. Rozmawiali o czasie. Narzekali na swoje pensje. To było coś bez życia, ale potem, podczas występów, wydarzyło się coś magicznego. Orkiestra zagrała walca Straussa i nagle publiczność ożyła. Ludzie się uśmiechali, trzepotali. Ich energia się zmieniała. Wtedy André odkrył, że to jest rodzaj muzyki, którą chce grać. Nie po to, by zaimponować krytykom, ale by podniecić ludzi. Pewnego dnia zagrał łagodną serenadę dla umierającej kobiety, która od kilku dni nie otwierała oczu. Ale kiedy muzyka wypełniła pokój, ona je otworzyła. W tym momencie André zrozumiał prawdziwą moc muzyki. Nie chodziło o bycie doskonałym. Chodziło o czucie. Wtedy zaczęła narastać myśl o założeniu własnej orkiestry. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Isere Bay, Isere, w wieku dwudziestu dziewięciu lat, z nowonarodzonym synem w domu i niewielką ilością pieniędzy, André rozpoczął skromnie. Założył Maastricht Salon Orchestra z zaledwie garstką muzyków. Grali wszędzie. Gdzie mogli, na weselach, w ratuszach, przygranicznych miastach w pobliżu Niemiec i Belgii. Grali staromodne walce i muzykę salonową, o której większość zapomniała. Nie było to efektowne, nie zarabiali dużo pieniędzy, ale André się tym nie przejmował. Robił to i co kochał. Pewnej nocy, podczas małego występu, zagrał złotego i srebrnego walca Franza Lehara. Włożył w to całe serce i poczuł, że coś się zmienia. To było tak, jakby muzyka na niego reagowała. Tej nocy postanowił, że to jego przyszłość. Nie obchodziło go, czy krytycy nazwą go tandetnym. Nie obchodziło go, czy elita się śmieje. Wierzył, że muzyka klasyczna może być radosna i nie przestanie, dopóki wszyscy jej nie zobaczą. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Isere André znalazł się już w punkcie zwrotnym.
Miał prawie czterdzieści lat i był dyrygentem Maastricht Salon Orchestra od prawie dekady. Ale coś było nie tak. Emocje opadły. Granice były jasne, a stary format już nie wystarczał. Chciał czegoś większego. Nie chciał tylko grać muzyki. Chciał stworzyć magię, rodzaj radości i widowiska, które ludzie odczuwali, gdy Johann Strauss grał na skrzypcach osobiście, dyrygując, poruszając całym ciałem w rytm. Ta energia, ta zabawa, to uczucie bycia żywym. André chciał to odzyskać. Ale nie była to łatwa decyzja. Rozpoczęcie czegoś nowego oznaczało podjęcie ogromnego ryzyka. Zatrudnianie profesjonalnych muzyków wiązało się z prawdziwymi pieniędzmi, a on nie był bogaty. Każdy muzyk, którego zatrudniał, zwiększał presję finansową na jego barkach. Rezerwy były niepewne, a muzyka klasyczna nie była znana z podejmowania ryzyka. Jednak w głębi serca wiedział, że musi spróbować. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Isere, jego nowe dzieło, Johann Strauss Orchestra, dała swój pierwszy koncert. Był niewielki, tylko dwanaście muzyków i skromna publiczność. Ale coś było inaczej. Ray nie przestrzegał zasad. Nie ubrał orkiestry w zwykłą czerń. Nie utrzymywał sceny w ciszy i formalności. Wprowadził śmiech, popularne melody, dramatyczne oświetlenie i teatralny akcent. Krytykom się to nie podobało. Nazywali to tanim i efekciarskim, ale publiczność klaskała. Uśmiechała się. Angażowała się. Ray znalazła iskrę. I nie zamierzał tego tak zostawić. Potem nadszedł moment, który zmienił wszystko. Było to w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Podczas finału Ligi Mistrzów w Wiedniu. Ajax i Bayern Monachium stanęli naprzeciw siebie, a w przerwie wydarzyło się coś niezwykłego. Ray i jego orkiestra wyszli na scenę i zagrali walc numer dwa Szostakowicza. Melodia była znana holenderskiej publiczności z powodu reklamy telewizyjnej, ale nikt nie spodziewał się tego, co wydarzyło się później. Cały stadion, pięćdziesiąt zero kibiców piłki nożnej, zaczęli się huśtać, walić i gubić w muzyce. To było coś, czego nigdy wcześniej nie widziano. Kamery transmitowały ten moment na żywo do trzystu milionów ludzi w Europie. To nie był tylko występ w przerwie. To był szok kulturowy. W kolejnych tygodniach Ray sprzedał dwieście zero albumów, stając się najlepiej sprzedającym się albumem w kraju w całej dekadzie. Ludzie, którzy nigdy nie interesowali się muzyką klasyczną, teraz kupowali ich płyty, chodzili na ich koncerty i zakochiwali się w walcach. Eksperci muzyczni wciąż mówią o tym meczu piłkarskim jak moment, gdy André Rieu przestał być tylko skrzypkiem, by stać się ruchem. Ale nie wszyscy byli podekscytowani. Świat muzyki klasycznej kontratakował z siłą.
Nazywali to oszustwem. Mówili, że to niszczenie tradycji. I oskarżali go o zamienianie muzyki stulecia w cyrk. W brutalnej krytyce znany reżyser nazwał jego występy muzyczną pornografią. Krytycy nienawidzili kolorowych sukienek, żartów na scenie, uproszczonych aranżacji i ogromnych dekoracji. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Rieu zbudował replikę pałacu Schönbrunn w Wiedniu z fontannami, lodowymi torami, końmi i wszystkim. Tylko jako kurtyna w tle. Kosztowało trzydzieści cztery miliony euro, a puryści byli przerażeni. Mimo to Rieu nie ustąpił. Uważał, że muzyka powinna należeć do wszystkich, nie tylko do ekspertów od sal koncertowych. Chciał, aby dzieci, rodzice, nauczyciele, sprzątacze, wszyscy mogli cieszyć się tą samą muzyką, która kiedyś była zamknięta za sztywnymi tradycjami. A prawdę trudno było zignorować. Miliony fanów go kochały. Wypełniały jego koncerty, tańczyły w przejściach i kupowały płyty. Wielu. Wszystko się rozkręciło. W Holandii sprzedał siedemset pięćdziesiąt zero egzemplarzy w ciągu kilku miesięcy. W Niemczech wdarł się do pierwszej piątki list przebojów, co jest czymś niespotykanym w muzyce klasycznej. Kiedy osiągnął szczyt, sprzedał ponad trzy miliony egzemplarzy na całym świecie. Prześcignął niektóre z największych nazwisk pop, takich jak Celine Dion i Bon Jovi, na głównych rynkach europejskich. Nawet duże sklepy płytowe zaczęły poświęcać więcej miejsca muzyce klasycznej z jego powodu. Branżowi insiderzy nazwali to efektem Riera. Universal Music poinformowało, że jego albumy wygenerowały większe zyski niż jakikolwiek inny artysta muzyki klasycznej. Nie tylko tworzył muzykę, ale też przerabiał biznes. Wszystko to wynikło z ryzykownej decyzji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Kiedy nazwał swój zespół na cześć Johanna Straussa, ludzie uznali go za aroganckiego. Ale z czasem udowodnił, że się mylili. Nie zastąpił Straussa, on go ożywił. W latach osiemdziesiątych Straussowie znikali. Były ledwie grane, ale do dwa tysiące dziesiątego roku interpretacje muzyczne Straussa wzrosły szesnaściekrotnie, głównie dzięki Rierowi. Jego orkiestra, która zaczynała z zaledwie dwunastu muzykami, rozrosła się do ponad sześćdziesięciu, e, nawet większej niż własna grupa Straussa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, aby uczcić setną rocznicę śmierci Straussa, Rieu wydał album Hołd i mówił o swoim głębokim podziwie. Nawet rząd austriacki uhonorował go jedną z najwyższych krajowych nagród za podtrzymywanie przy życiu dziedzictwa muzycznego kraju. André Rieu nie tylko grał muzykę klasyczną, ale uczynił z niej wydarzenie o zasięgu globalnym.
W dwa tysiące ósmym roku Boreisio, czego nikt nie spodziewał się po skrzypku, zbudował gigantyczną replikę pałacu Schönbrunn w Wiedniu i zabrał ją w trasę. Mówimy o zamku na Skalę Królewską, który podróżował z nim po świecie. Nie był to tylko tło. Miał królewskie fontanny, lodowe tory, candelabry, a nawet rydwany ciągnięte przez konie z Wiednia. Było większe niż wszystko, co zbudowali Rolling Stones. I nie chodziło tylko o show. Rieu chciał pokazać magię Wiednia ludziom, którzy nigdy nie mogli sobie pozwolić na wyjazd tam. Logistyka była szalona. Za każdym razem, gdy ją ustawiali, budowa sceny zajmowała sto pracowników i sześć dni. Ale było warto. Publiczność wypełniła stadiony w Europie i Australii. Tylko w Melbourne trzydzieści osiem sześćset pięć osób zgromadziło się w Telstra Dome, aby zobaczyć jego występ, bijąc rekord największego koncertu muzyki klasycznej, jaki kiedykolwiek odbył się w Australii. W trzech koncertach w tym mieście wzięło udział prawie dziewięćdziesiąt zero osób, a w Europie wypełniło areny równie szybko. W pewnym momencie w Australii ich D V D zdominowały listy przebojów, zajmując osiem z dziesięciu pierwszych miejsc. Tylko Pinky A C i Sid S zdołali się tam wślizgnąć. To nie był po prostu szczęśliwy traf. Koncerty Riera stały się tak popularne, że trafił na listę dziesięć najczęściej wybieranych tras koncertowych na świecie. Z takimi nazwiskami jak Madonna i The Police. Nieźle jak na gościa znanego jako król walca. A jakby tego było mało, sprzedaż jego albumów i D V D przyniosła mu ponad pięćset platynowych nagród. To liczba, której nie zagrał żaden inny muzyk klasyczny. Aby uczcić ten moment, Universal Music wręczyło mu spersonalizowane trofeum za skrzypce chromatyczne. Powiedzieli, że jego sukces był czymś, czego nigdy nie widzieli w świecie muzyki. Ale nie wszystko było pełne blasku i złota. W dwa tysiące szesnastym roku tragedia wydarzyła się podczas tego, co miało być trasą świąteczną w Wielkiej Brytanii. Długoletni puzonista Rieu, Rudy Merckx, doznał nagłego zawału serca podczas snu. Kiedy orkiestra była w Leeds, był z Rieu od ponad dwóch dekad. Jego żona, również skrzypaczka w orkiestrze, była u jego boku. Mieli dwójkę dzieci w domu. Ten moment uderzył w grupę niczym cios w pierś. Rieu nie wahała się. Tego wieczoru odwołał koncert Nottingham, a wkrótce potem przełożył resztę trasy przez Wielką Brytanię. London, Birmingham, Manchester, Glasgow. Wszystko zniknęło z kalendarza. Rieu nazwał swoją orkiestrę rodziną. I miał to na myśli. Wielu z nich było z nim od ponad dwudziestu pięciu lat. Utrata jednego z nich tuż przed Bożym Narodzeniem była druzgocąca. Merckx został przeniesiony do Holandii, gdzie zmarł pięć dni później. Kiedy Rieu w końcu wrócił do Wielkiej Brytanii w marcu, coś się zmieniło. Magia wciąż tam była.
Ale tłumy były mniejsze. Ludzie pamiętali, co wydarzyło się w grudniu. I on również. André Rieu spędził dekady, czarując świat swoją muzyką. Ale w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmarł z powodu choroby psychicznej. Powrót do Mexico City niemal go złamał. W wieku siedemdziesiąt cztery lat wciąż podróżował po świecie z energią mężczyzny w średnim wieku. Aż do momentu, gdy jego ciało nagle odmówiło posłuszeństwa. Po zaledwie dwóch występach André załamał się z powodu brutalnej kombinacji opóźnienia czasowego, dużej wysokości i silnego wpływu. Miasto Meksyk, położone ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza, wystawiło go na próbę. Nawet członkowie jego orkiestry byli dotknięci, zmagając się z krwotokami z nosa i wyczerpaniem. Ale dla André było gorzej. Miał gorączkę, zawroty głowy i, jak sam powiedział, czuł się, jakby miał sto lat. Tego wieczoru, za kulisami, zadzwonił do żony i powiedział coś, czego nigdy wcześniej nie powiedział. Nie chcę już nigdy takiego pierwszego dnia koncertowego. To był pierwszy raz, kiedy niepowstrzymany showman przyznał, że może musieć przestać. Koncerty zostały odwołane. czterdzieści zero fanów zostało bez występu, a człowiek, który był dumny z tego, że nigdy nie opuścił występu, musiał wrócić do domu. Nie było to odosobnione. André zmagał się z chorobami od lat. W dwa tysiące dziesiątym roku The Ace stracił równowagę z powodu infekcji wirusowej w uchu wewnętrznym, co przerwało jego trasę i zajęło mu miesiące, aby dojść do siebie. W dwa tysiące dziesiątym roku miał nawet wysoką gorączkę. Nigdy nie pozwolił nikomu zobaczyć bólu, ale Meksyk był inny. Jego nogi się trzęsły. Myślał, że nie wytrzyma. I tym razem powiedział to na głos. Wróciwszy do Maastricht, dał jasno do zrozumienia, że nie zamierza się już więcej torturować. Jego syn Pierre, który już przejął większość obowiązków biznesowych, zrobił kolejny krok. Zaczął zmieniać sposób planowania tras. Koniec z wyczerpującymi podróżami międzynarodowymi. Koniec z przekraczaniem granic. Zaczęli planować mniejsze, bliższe koncerty, tylko w Europie. Może Meksyk? Prawdopodobnie nigdy więcej. Pierre stał się kimś więcej niż menedżerem biznesowym. Teraz to on zapewniał bezpieczeństwo swojemu ojcu. Przez lata zdejmował ciężar z barków André, zarządzał logistyką, zespołem i upewniał się, że wszystko działa bez problemów. André chciał kontrolować każdy szczegół. Teraz całkowicie ufał Pierre'owi. Więź między nimi umacniała się po każdym strachu, po każdym problemie zdrowotnym. A pomiędzy tym wszystkim Pierre stał się tym, który dowodził statkiem, upewniając się, że jego ojciec mógł kontynuować robienie tego, co kochał, ale bez ryzykowania życia. Ale podróż André nie dotyczyła tylko problemów zdrowotnych i sukcesów muzycznych. W dwa tysiące piętnastym zmierzył się z nieoczekiwaną kontrowersją, która nie miała nic wspólnego z muzyką. Podczas jednego z jego słynnych letnich koncertów w Maastricht na scenę wyszło jedenaścioro dzieci z rumuńskiej grupy muzycznej.
Byli częścią grupy prowadzonej przez legendę fletu pana, Georgesa Zamfira. Wszystko wydawało się w porządku, dopóki holenderskie władze nie nałożyły na André ogromnej grzywny, twierdząc, że dzieci działały poza godzinami pracy dozwolonymi dla nieletnich. dwieście trzydzieści sześć zero euro. Następnie obniżona. Ale jedna z największych grzywien kulturowych w historii Holandii, drużyna André kontratakowała. Powiedzieli, że dzieci nie działały naprawdę po dwadzieścia trzy zero. Wróciły na scenę tylko po to, aby powitać publiczność podczas zamknięcia. A technicznie rzecz biorąc, te dzieci były pod opieką Zamfira, nie André. Zajęło to dwa lata batalii prawnych. Ale ostatecznie sąd przyznał mu rację. Nie był jego pracodawcą. Grzywna została anulowana. Mimo to sprawa wzbudziła podejrzenia i dla niektórych krytyków odcisnęła piętno na jego reputacji. Pomimo tych cieni André Rieu nigdy nie stracił kontaktu z ludźmi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy zespół muzyków z niepełnosprawnością intelektualną ukradł mu wszystkie instrumenty, André nie wahał się. Przeczytał o tym w gazecie i zaoferował wymianę wszystkiego. dwadzieścia zero w sprzęcie. Takie proste. Żadnych montaży reklamowych, żadnych wielkich zapowiedzi. Tylko życzliwość. A gdy katedra Notre Dame stanęła w płomieniach, zaoferował siedemset ton stali na jej odbudowę. Ciche gesty, które ujawniły jego stronę, która nie zawsze docierała do nagłówków. Potem jest jego cenny Stradivarius. W pewnym momencie problemy finansowe niemal zmusiły go do jego sprzedaży. Wystawił go na sprzedaż za absurdalną cenę, żeby go tylko chronić. A gdy sytuacja się poprawiła, wycofał je ze sprzedaży. Te skrzypce to nie tylko drewno i struny. To część jego... Teraz gra na rzadkim modelu z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku i wysyła go dwa razy w roku do Wiednia na konserwację. Mistrz rzemieślniczy rozbiera go, lakieruje i upewnia się, że nadal jest idealny. Przechowują go jak skarb podczas każdej trasy. André Rieu może być najszczęśliwszą twarzą orkiestry na świecie. Ale za uśmiechniętym skrzypkiem kryje się ciche imperium wspierane przez rodzinę i kilka zaskakujących sekretów. Wszystko zaczyna się od jego żony, Marjorie. Większość fanów widzi w niej tylko życiową partnerkę André, ale to coś innego, coś ukrytego. Przez dziesięciolecia pisał piosenki dla orkiestry, nigdy nie przypisując sobie zasług. Jego twórczość żyje w muzyce, a nie w centrum uwagi. Podczas gdy André stał się gwiazdą, Marjorie pozostała w cieniu, kształtując dźwięk, kierując wizją i popychając ją do stworzenia czegoś nowego. Gdy stary świat muzyki klasycznej już go nie ruszał, to ona również zainspirowała jedną z najodważniejszych decyzji, jakie kiedykolwiek podjęli małżonkowie. Kup zamek stuletni. Wezwanie przyszło znikąd. Byli na wakacjach, gdy ich księgowy powiedział im, że część zamku w Maastricht z piętnastego wieku jest na sprzedaż. Marjorie nie wahała się. Sprzedajcie więcej płyt, powiedział.
I tak rodzina Rieu kupiła go. To nie był po prostu dom. Stał się siedzibą całej operacji Rieu. André przekształcił ciemne i zimne pokoje w kraj ciepłych i jasnych cudów. Wszystko zaprojektował sam, mieszając style austriacki, bawarski i wenecki. Zamek jest teraz częściowo biurem, częściowo przestrzenią aktorską, częściowo snem. A w środku wciąż słychać echa muzyki i szepty decyzji rodzinnych, które kształtują imperium. Teraz do tego świata wkracza kolejne pokolenie. Wnuczka André, Daisy, ma zaledwie dziewięć lat, ale już ćwiczy grę na fortepianie z orkiestrą. To nie jest sztuczka reklamowa. Tak działa dziedzictwo Rieu, cicho, stopniowo, poprzez miłość i talent. André wie, co znaczy rozwijać się w muzyce. On to przeżył. A teraz Daisy też to przeżywa. Podobnie jak jego ojciec, Pierre, on też to przeżył lata temu. Przechodząc od pracy za kulisami do zostania dyrektorem biznesowym orkiestry. Rodzina Rieu nie zmusza swoich dzieci do bycia w centrum uwagi. Otwierają drzwi, wpuszczają je i czekają, aż muzyka się zacznie. André Rieu nie tylko grał muzykę. Zniszczył wszystko, co sprawiało, że koncerty klasyczne wydawały się zimnymi i odległymi rytuałami. Kiedy wychodził na scenę, nie chodziło o ciszę, postawę ani fartuchy. Chodziło o radość. Jeśli chciałeś tańczyć, chciał cię w przejściach. Jeśli chciałeś śpiewać, klaskać lub płakać, byłeś we właściwym miejscu. Pod koniec lat dwa tysiące i dwa tysiące dziesięć mówił publiczności, żeby nie zawracała sobie głowy sukniami galowymi, chyba że planowała w nich trasę koncertową. Zmienił symfonię w imprezę i ludzie go za to kochali. W przeszłości większość koncertów muzyki klasycznej bardziej przypominała konferencje niż występy na żywo. Sztywne ubrania, cicha publiczność i surowe zasady, że nawet oklaskiwanie w złym momencie mogło spowodować piorunujące spojrzenie. Rieu tego nienawidził. Po latach w tradycyjnych orkiestrach miał dość zimnego podziału między muzykami a publicznością. Więc zmienił zasady. Jego koncerty zaczęły wyglądać bardziej jak wesela niż recitale. Pełne śmiechu, emocji, a nawet sztucznego śniegu, gdy pasowało to do atmosfery. To nie był po prostu bunt. Był mądry. Podczas gdy inni ograniczali się do plakatów i reklam w gazetach, Rieu wystartował w mediach społecznościowych. Zanim większość jego konkurentów dowiedziała się, czym są, na wypadek gdyby inne orkiestry spierały się, czy Instagram jest zbyt nieformalny. Rieu był już wirusowy. Jego interpretacja Danny Boya w Dublinie nie tylko dotarła do fanów, ale i eksplodowała, przyciągając miliony wyświetleń niczym teledysk na listach przebojów. Ale jego geniusz nie polegał tylko na byciu online, ale także na tym, jak to wykorzystywał. Każdy przystanek na trasie koncertowej wiązał się ze specyficzną muzyką z regionu, lokalnymi tematami i treściami, które wydawały się stworzone specjalnie dla tego miasta.
Nie tylko zapraszał fanów, ale także włączał ich do show. Od ankiet po zapowiedzi, imprezy i losowania. Każdy szczegół był zaplanowany tak, aby zbudować społeczność. Sprawiało to, że muzyka klasyczna wydawała się należeć do każdego, nie tylko do tych, którzy znali symfonię Beethovena na pamięć. Potem nadeszła era kina. Niezadowolony z wypełniania stadionów, Rieu przeniósł swoje koncerty na duży ekran. Ale zamiast filmować scenę i dawać ją dokończoną, opowiedział historię. W jego filmie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sen trwa zabiera fanów w podróż przez rzekę przez swoje rodzinne miasto, miksując domowe filmy, obrazy zza kulis i występy na żywo z całego świata. Nie chodziło już tylko o muzykę, chodziło o pamięć, ekscytację i pozwolenie widzom zasnąć. Nawet kina musiały się dostosować. Reguły milczenia i prostych pleców się skończyły. Teraz ludzie mogli przynieść przekąski, napoje i cieszyć się nocą, która bardziej przypominała świętowanie niż pokaz. Rieu rozumiał coś prostego, ale potężnego. Ludzie chcą poczuć coś prawdziwego, a on im to dał. Na początku krytycy byli brutalni. Wyśmiewali jego fryzurę, jego efekciarstwo i ogromną rzeszę fanów. Niektórzy nazywali go najgorszą rzeczą, jaka przytrafiła się muzyce klasycznej. Ale sytuacja się zmieniła, gdy szkoły biznesu i ekonomiści zaczęli zwracać na niego uwagę. Podczas gdy inne orkiestry prosiły o fundusze i grały w półpustych salach, Rieu zapełniał areny i przewodził listom. Nagle to, co kiedyś wyglądało jak sztuczki, zaczęło wyglądać jak super strategie V I P. André Rieu, człowiek, którego miliony znają z olśniewających walców i ciepłego uśmiechu, ma o wiele mroczniejszą przeszłość, niż sugeruje światło reflektorów. Za wielkimi koncertami i wyczerpującymi trasami stoi człowiek, który spędził lata na terapii, próbując naprawić szkody wyrządzone przez zimnego i odległego ojca. Jego własny ojciec nigdy nie powiedział mu, że jest dumny. Nigdy nie chwalił jego sposobu gry na skrzypcach i nigdy tak naprawdę tego nie widział. Ból był tak głęboki, że André nawet opuścił pogrzeb ojca. Kiedy był młody, widział, jak jego brat ucieka do innego kraju, aby uciec przed tą samą emocjonalną burzą. Ale terapia dała André drogę naprzód. Chociaż blizny nadal istnieją. Poza sceną świat André jest zaskakująco cichy i praktyczny. Podczas gdy fani wyobrażają sobie, że wiedzie luksusowe i pełne przepychu życie, on dyskretnie kupuje nieruchomości. Prawie osiemdziesiąt nieruchomości rozproszonych po Holandii powstało po poważnym kryzysie finansowym, który niemal go zrujnował. W pewnym momencie wszystko, co posiadał, łącznie ze skrzypcami Stradivariusa, było zagrożone. Nauczył się na błędach, że marzenia mogą być drogie. Więc teraz inwestuje w cegły i cement zamiast w zamki i fontanny. To doświadczenie go zmieniło, uczyniło ostrożnym, nawet gdy jego osobowość na scenie wciąż błyszczała.
Teraz, gdy zbliżają się jego siedemdziesiąt pięć urodziny, André planuje coś wielkiego. Być może nawet ostatnie wielkie osiągnięcie. Wróci do Maastricht, swojego rodzinnego miasta, na serię koncertów, które wydają się bardziej pożegnaniem niż świętowaniem. Jego stan zdrowia już dał znaki ostrzegawcze, ponieważ koncerty zostały odwołane, a obawy dotyczą tego, jak długo będzie mógł kontynuować. Ale nie jest gotowy, by się pożegnać. Jego syn Pierre prowadzi firmę produkcyjną i mówi, że André wolałby oddać swoje cenne skrzypce, niż pożegnać się z jednym członkiem orkiestry. Jest tak głęboko zaniepokojony ludźmi, którzy byli z nim przez dziesięciolecia. A jednak, gdy ktoś wspomina o przejściu na emeryturę, André po prostu się śmieje. Żartuje o aktorstwie. Dopóki nie skończy sto czterdzieści lat i mówi to pół serio, ten uparty duch go napędza. Nawet w wieku siedemdziesiąt pięć lat daje do stu koncertów rocznie, podróżując z osobistym trenerem i opętany marzeniem o utrzymaniu formy. On naprawdę wierzy, że muzyka ma moc uzdrawiania. Słyszał to od fanów, nawet od lekarzy, którzy mówią, że jego koncerty są jak lekarstwo i może dlatego nie przestaje. Ponieważ dla André Rieu każda grana przez niego nuta jest sposobem na oddanie czegoś, sposobem na pozostanie młodym i sposobem na przepisanie bólu, z którym dorastał.